A S Z Dziennik popełnił artykuł o Marcie Markowskiej, w którym wydziwiają, jak to straszne jest jej zdanie, że w dzisiejszych czasach bardzo często kobiety inicjują rozwód z błahych powodów. No jakże to chcesz, aby biedne kwiatuszki siedziały w związkach z przemocowym, brudnym, zapijaczonym typem? Tylko że to jest nieprawda. Większość rozwodów jest inicjowana przez kobiety, około siedemdziesiąt procent w warunkach polskich, a główną przyczyną tych rozwodów jest różnica charakterów, a więc nie jestem z ciebie więcej zadowolony. Dlaczego to kobiety inicjują w większości rozwody? Dlatego, że to one na tym mogą najwięcej zyskać. Czy mężczyźni są zadowoleni w małżeństwie? No nie bardzo, tylko że dla nich koszty wyjścia z tego małżeństwa są dużo wyższe. Rozwód dla nich oznacza to, że trzeba będzie się dobijać o kontakty z dziećmi, udowadniać, że nie jest się wielbłądem i bardzo często oznacza też ruinę finansową. No bo jednak trzeba utrzymać nie jedno gospodarstwo domowe, a dwa, dalej łożyć na dzieci, samemu jakiś, jakiś kwadrat ogarnąć, a my jesteśmy dość biednym społeczeństwem. I dlatego bardzo często panowie tkwią w niesatysfakcjonujących ich związkach z kobietą, która nimi gardzi i nie ma najmniejszej ochoty na jakąkolwiek intymność czy bliskość, tylko dlatego, że po prostu it's cheaper to keep her, czyli jest taniej z nią zostać niż się rozstać.